W Tomaszowie Mazowieckim od trzydziestego pierwszego maja do drugiego czerwca odbywał się dwunasty Ogólnopolski Zjazd Dużych Rodzin organizowany przez Związek Dużych Rodzin trzy plus. Uczestniczyły w nim rodziny wielodzietne z całej Polski, w sumie około siedemset osób. Zjazd miał charakter jubileuszowy z uwagi na dziesięciolecie wprowadzenia ogólnopolskiej Karty Dużej Rodziny. Karta była jednym z postulatów Związku Dużych Rodzin. Udało się ten postulat zrealizować i okazał się dużym sukcesem. Jest to projekt w pełni obywatelski, zainicjowany oddolnie i rozwijany przez same rodziny w partnerstwie z władzami. Jak dotąd wydano niemal pięć milionów kart. Zniżki na kartę Dużej Rodziny udziela około piętnastu tysięcy firm. Zdaniem Joanny Krupskiej, wieloletniej prezes związku, mamy obecnie najlepszą kartę Dużej Rodziny w Europie. Związek Dużych Rodzin trzy plus ma jeszcze wiele innych postulatów. Nie chodzi o przywileje dla rodzin, ale raczej wskazywanie tych obszarów, na których rodziny są dyskryminowane lub y, traktowane niesprawiedliwie. Jeden z takich obszarów dotyczy form opieki nad małym dzieckiem do lat trzech. Państwo na przykład w ramach babciowego dofinansowuje w znacznie większym stopniu opiekę instytucjonalną niż opiekę własną matki. Mamy, które pójdą do pracy, otrzymywać mają tysiąc pięćset złotych, czy to na żłobek, czy na opiekę babci lub niani. Mama, która sama chce opiekować się swoim dzieckiem, otrzyma jedną trzecią tej kwoty. Wybór kobiety, która sama chce zajmować się swoim dzieckiem, jest zatem traktowany niesprawiedliwie. Związek Dużych Rodzin uważa to za formę nierówności, dzielenia kobiet, a także wpływania finansowego na wybory rodzinne. Związek ma też propozycje zmian podatkowych. Postuluje wprowadzenie rodzinnego ilorazu podatkowego na wzór francuski. Polegać by to miało na możliwości rozliczania się małżonków razem z dziećmi, to znaczy uwzględnienia przy rozliczeniu podatkowym liczby osób w rodzinie. Obecnie z dziećmi może się rozliczać tylko samotny rodzic. Małżonkowie nie. Eksperci związku wskazują, że jest to niesprawiedliwe i w pewnym sensie zachęca do formal- zniechęca do formalizowania związków. Inny temat to kwestia emerytur. Kiedyś było tak, że im ktoś miał więcej dzieci, tym był lepiej zabezpieczony na starość. Teraz jest dokładnie odwrotnie. Jest zabezpieczony gorzej. W sensie ekonomicznym rodzicielstwo się nie opłaca. Wychowanie dzieci jest ogromnym kosztem ponoszonym przez rodziny. Korzysta z tego całe społeczeństwo. Opiera się na tym również system emerytalny, gdyż nie może on funkcjonować bez kolejnych pokoleń pracowników.
Wartość pracy opiekuńczo-wychowawczej nie jest jednak w tym systemie uwzględniana. I to, jak postulują duże rodziny, należałoby zmienić. Należy przywrócić naturalny związek między wysiłkiem rodzicielskim a bezpieczną starością, tak by system emerytalny nie zniechęcał do rodzicielstwa. Zwłaszcza wobec tak dużego kryzysu demograficznego, jaki mamy obecnie, państwo powinno zachęcać, a przynajmniej nie zniechęcać do tego, by dzieci się rodziły.